Jesteśmy na terenie Puszczy Bukowej, nadleśnictwo Gryfino, na terenie jednego z najpiękniejszych rezerwatów w tej puszczy, ale zarazem też i rezerwatu najmłodszego. To rezerwat przyrody Osetno, który to został powołany jako jeden z nielicznych i z pierwszych w ogóle w Polsce rezerwatów mykologicznych. Mykologicznych, czyli rezerwatów, w których głównym przedmiotem ochrony jest mykoflora, czyli grzyby. A w rezerwacie z roku na rok przybywa wywrotów bukowych i z roku na rok przybywa grzybów, które na tych wywrotach znajdują dogodne warunki do rozwoju. W tym rezerwacie na 112 hektarach powierzchni mamy piękne wąwozy, bardzo zróżnicowaną formę kształtowania terenu. Oprócz wielu ciekawych, rzadkich gatunków grzybów mamy tutaj też bielika, mamy też kanię rudą. Także to rezerwat nie tylko mykologiczny, ale powiedzielibyśmy też i faunistyczny. Ochroni nam tutaj siedliska tych rzadkich grzybów, rzadkich ptaków. Z roku na rok tych wywrotów przybywa i będzie też przybywało nam tej braci grzybowej, powiedzielibyśmy. Część drzew już jest w fazie takiej idealnej do zasiedlenia przez saprotrofy, które już tutaj mogą szukać swoich stanowisk. Część drzew to właśnie no, jeszcze całkiem ładny drzewostan do niedawna jeszcze prowadzony gospodarczo, więc kiedyś usuwano po suszy, usuwano złomy, wywroty. Od kilkunastu lat już tego się nie robi. No ale jeszcze ciągle tych wywrotów jest mało. Jak ich będzie dużo, to będzie taka enklawa Puszczy Białowieskiej pod Szczecinem. Warto ten rezerwat odwiedzić. Co ciekawe, ten rezerwat odwiedzam w różnych porach roku. W każdej porze roku tutaj są grzyby. Teraz oczywiście jesienią chciałoby się powiedzieć, ale dzisiaj jest 20 grudzień. No to właściwie jutro już będzie zima. Jak zamieścimy to nagranie w naszym profilu, to pewnie będzie już zima. Zimą też tu można zobaczyć, spotkać wiele ciekawych grzybów. Także będąc w Puszczy Bukowej, warto zaplanować sobie wizytę w tym ciekawym, nietypowym rezerwacie, rezerwacie mykologicznym Osetno.